Siema, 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 witam cię serdecznie na kanale Obstawiamy. Od razu mam prośbę, kliknij tam łapę w górę na dole pod filmem, bo to pomaga rozwijać cały kanał, jestem tobie bardzo wdzięczny. Dzięki wielkie, słuchajcie, lecimy z kolejnym filmem pod euro. Pod euro, które zbliża się wielkimi krokami. Standardowy układ filmu, będzie konkurs, będzie promocja, będą typy, będą kupony. Słuchajcie, zacznijmy od promocji, bo możecie sobie zagrać pierwszy kupon bez ryzyka przegranej. Jeżeli ktoś nie chce słuchać, to śmiało skipować, nie trzeba tego słuchać, ale nowi gracze w Betclicu, słuchajcie. Jeżeli nie macie tam konta, to jest legalny w Polsce bukmachera, założycie je z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego Obstawiamy 50, tak jak teraz widzicie, no to możecie stworzyć pierwszy kupon za 57 zł. Obojętnie jakie typy, jakie dyscypliny, jakie kursy, ile zdarzeń. Jeżeli nie wejdzie, 50 zł do was wraca, 7 zł ucieka, to jest podatek, ale jeżeli wygracie, no i ogólnie te 5 dych możecie wypłacić, nie trzeba obracać. Jeżeli wygracie, i to nieważne ile, wszystko można wypłacić, nie trzeba grać dalej, nie trzeba obracać, także odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Rejestracja to 2 minuty i można sobie tworzyć kupon albo poczekać z tym na euro. Słuchajcie, zapraszam do naszej grupy facebookowej, ponad 75 tysięcy użytkowników, naprawdę sporo się tam dzieje. Zapraszam na Instagrama, linki w opisie pod tym filmem. Także też mamy konkursy i sporo treści, wskakujcie. I zapraszam jeszcze na kanał mojego dobrego ziomeczka, Gruby Kupon, tam aktualnie Roland Garros grany, więc wskakujcie, link jest w opisie pod tym filmem, serdecznie zapraszam i lecimy z konkursem. Były 300 do wygrania, były 200 do wygrania, więc kolejny długoterminowy jakby taki konkursik robimy. Kolejne 3 stówki do zgarnięcia w Betclicu. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod filmem. W komentarzu typujecie króla strzelców euro. Po prostu wpisujecie, kto waszym zdaniem będzie królem strzelców euro i ile tych goli będzie miał, bo to jest bardzo ważne, żeby też troszkę zróżnicować ten konkurs, bo tu 100 osób wrzuci na przykład jednego zawodnika, który będzie, no i ciężko będzie wybrać. A tak, dokładna ilość goli króla strzelców euro i kto nim będzie. No i oczywiście wygrywa jedna osoba, ta, która trafi dokładnie, a jeżeli takiej nie będzie, to ta, która trafi dokładnego tutaj strzelca, króla strzelców i będzie najbliżej tej ilości bramek. I słuchajcie, typujemy oczywiście do rozpoczęcia euro, czyli do 11 czerwca do godziny 21:00. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic, nie biorą udziału w zabawie, czyli jakby konkursowe zasady są te same. I ja dzisiaj, tak jak widzieliście w tytule czy na miniaturce, gram sobie wysokie kursy. Mam 3 kupony za 120 zł 2112, za 200 zł 2002 do wygrania i za 400 2112 również. Czyli tutaj tak sobie to rozbiłem i słuchajcie, zaczynamy od kursu 20. No po prostu kurs 20 na to, że Memphis Depay będzie królem strzelców. Krótko wam wytłumaczę dlaczego. Oczywiście nie jest tutaj faworytem do tego, żeby królem strzelców być. Jest po najniższym kursie Harry Kane, ale tak, Harry Kane ma w grupie Chorwację, Szkocję, Czechy. No to nie są jacyś tam słabi przeciwnicy. Moim zdaniem Holandia ma słabsze, bo ma Ukrainę, Austrię i Macedonię, czyli takie drużyny, które lubią grać overowo i wydaje mi się, że już w grupie Depay może coś postrzelać. A tak, przy założeniu, że Anglia, no, że wygrają grupę. Załóżmy, że wygrają grupę, czyli wychodzą z grupy D z pierwszego miejsca, No i w tej 1/8 finału grają z drugą ekipą z grupy F. A grupa F to Węgry, Portugalia, Francja, Niemcy. No i tutaj albo moim zdaniem Francja, albo Portugalia, albo Niemcy w 1/8 finału tutaj przypadną Anglikom, jeżeli oni oczywiście wygrają grupę. Można sobie na razie tak dywagować i to już przeciwnik jest, z którym tak naprawdę mogą odpaść. I przy moim założeniu, że Holandia sobie wygra grupę, czyli będą C1, będą grali D3, E3, F3, czyli z ekipą, która no jakby na razie sobie na tym Euro nie będzie za dobrze radziła i wydaje mi się, że do ćwierćfinału mogą sobie wskoczyć. Oczywiście dalej to już półfinały i finał, nie ma co o tym gadać, ale na tym etapie wydaje mi się, że tutaj więcej może ugrać Depay, a kurs 20 na to 120 zł sobie na to rzucam, zobaczymy, co z tego wyjdzie, więc tak krótko, krótko po prostu o temacie, jeżeli chodzi o króla strzelców. Drugi kupon to tak, Polska zagra w ćwierćfinale, optymistycznie po kursie 3,25 i też już mówię dlaczego. Jeżeli będziemy drudzy, bo zakładam, że Hiszpania będzie pierwsza, no to jesteśmy E2. E2, a E2, moi drodzy, gra z D2, czyli Anglia, Chorwacja, Szkocja, Czechy. Przy założeniu dalej, że Anglia wygra grupę, mamy albo Chorwację, albo Szkocję, albo Czechy. No czy nie jest to zespół, który jest do kulnięcia? Moim zdaniem to nawet i Anglia gdzieś tam przy odrobinie szczęścia, dobrej dyspozycji dnia jest do kulnięcia, więc tutaj 3,25 na to, że wyjdziemy z grupy i przejdziemy ten kolejny etap, to jest mój typ, że damy radę. Trzymam tutaj kciuki za to i dorzucam sobie do tego typ po kursie 3,50, to gram sobie w AKO w dubelku, że Niderlandy, czyli oczywiście Holandia w grupie zdobędzie 7 punktów. Dlaczego? No wydaje mi się, że dwa pierwsze spotkania wygrają, a nawet jeżeli gdzieś tam potknie im się noga w pierwszym czy w drugim i wpadnie remis, bo porażek nie zakładam, no to wtedy te dwa kolejne wygrają. Ale przede wszystkim tak sobie kminię, że dwa pierwsze wygrają, w tym trzecim będą mieli już pewny awans, będą sobie troszkę rotować składem, bo to jest bardzo istotne na turniejach i może to zwycięstwo, trzeciego zwycięstwa może nie będzie gdzieś tam na 0-0, ten trzeci mecz będzie zagrany, więc tutaj coś takiego sobie rozkminiłem, to jest po prostu moja rozkminka i wrzucam sobie na to 200 zł, tutaj 2002 i mam jeszcze po prostu, że Francja wygra całe Euro, bo mają naprawdę dobrą kadrę. Wraca Benzema, na pewno zrobi dużo, dużo zamieszania w tych formacjach ofensywnych. Mają Kante, który no jest człowiekiem popierdolonym, w pozytywnym oczywiście znaczeniu tego słowa. Jest naprawdę świetnym piłkarzem i po prostu Francja ma dobrą ekipę. Tak, ma bardzo trudną grupę, bo mają Niemców, Portugalię, no i Węgry też mogą tutaj postraszyć niejednego przeciwnika, ale jeżeli Francja z grupy wyjdzie, a wydaje mi się, że spokojnie wyjdzie, no to potem może być nawet łatwiej niż w tej grupie, bo Niemcy, Portugalia to na pewno przeciwnicy turniejowi, więc tutaj trzeba mieć to na uwadze, ale kurs 6 na to, że Francja wygra całe Euro, dla mnie jest ok, na to kładę 400 zł, 2112 do wygrania i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Słuchajcie, no kolejny dzień za nami, kolejny film za nami, odliczamy, odliczamy coraz bliżej do tego Euro. Słuchajcie, też na sam koniec, zapraszam do subskrypcji kanału, jeżeli tego nie robicie, zapraszam do naszych grup, wszystkie linki macie w opisie pod tym filmem. Zachęcam do brania udziału w konkursie.
Oczywiście te wszystkie konkursy zapisujemy, to nie ucieknie. W opisie pod filmem nawet jest arkusz, one będą wklepane i będą czekać na zwycięzców. No i słyszymy się niebawem. Dobrego dnia, trzymajcie się. Nara.